Cześć, witam w kolejnym filmie z przygotowaniami do matury. Tematem dzisiejszego filmu będzie kombinatoryka i rachunek prawdopodobieństwa. To będzie pierwsza część naszego filmu, w której przerobimy sobie kwestie teoretyczne, a do drugiego filmu zapraszam do konkretnego rozwiązywania zadań. No to cóż, zaczynamy. I teraz tak, zakładam, że coś już z tego rozumiecie, więc nie trzeba wszystkiego definiować od samego początku. Przypomnijmy sobie to, co potrzebujecie do matury. A najłatwiej sobie wszystkie te kwestie terminologiczne wyjaśnić na jakimś konkretnym przykładzie. No to teraz nam się tutaj wyświetli przykładzik taki, że mamy co? Rzut kostką. Najprostszy możliwy rzut kostką. Oraz nasze, prawdopodobieństwo, nasze zdarzenie losowe będzie polegało na tym, że na tej kostce wypada liczba parzysta oczek i z jakim prawdopodobieństwem wypadnie. No to cóż, określamy sobie. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to wypisujemy sobie naszą omegę. I nasza omega wynosi ile? Skoro jest to rzut kostką, no to może wypaść nam albo jedynka, albo dwójka, albo trójka, albo czwórka, albo piątka, albo szóstka. I teraz tak, to jest omega i określamy sobie liczebność zbioru omega. No i liczebność ile wynosi? Liczebność wynosi, jak policzymy sobie raz, dwa, czyli wynosi sześć. I teraz tak, co następne? Mamy zdarzenie A. Zdarzenie A polega na tym, że wyrzucamy parzystą liczbę oczek. No to A parzyste to jest co będzie? Dwójeczka, to będzie czwóreczka i to będzie szósteczka. No bo z tego, co tutaj jest, wybraliśmy sobie parzystą liczbę oczek. No i dalej obliczamy sobie, że siła naszego A, czyli inaczej liczebność, po ludzku liczebność zbioru A, wynosi trzy. No i prawdopodobieństwo, z jakim wypadnie nam parzysta liczba oczek, będzie jak, ile wynosiło P od A, wyjdzie nam siła z A dzielone przez siła z omegi równa się trzy szóste, a po skróceniu jest to jedna druga. I teraz tak, omawiamy sobie kwestie terminologiczne. To jest przestrzeń zdarzeń elementarnych, tutaj. To jest liczebność przestrzeni zdarzeń elementarnych. To jest zdarzenie losowe. To jest liczebność zdarzenia losowego oraz każdy z tych elementów dwa, cztery, sześć jest to zdarzenie elementarne. Z kolei tu mamy P od A, to jest prawdopodobieństwo. I prawdopodobieństwo zawsze wychodzi nam to w ułamku. No i to jest kwestia nazewnictwa i te teorii, którą potrzebujemy do matury i zostaje nam tylko i wyłącznie rozwiązywanie zadań.
Kolejną rzeczą do tego tematu, którą będziemy potrzebowali, żeby rozwiązać jakiekolwiek zadanie, to jest kwestia kombinatoryki. I pierwsza rzecz, wariacja z powtórzeniami. I nie będziemy sobie tego tak definiowali w sposób szkolny, tylko to, co musicie wiedzieć do matury. Wariacji z powtórzeniami używamy wtedy, kiedy mamy jakiś zbiór elementów n. Raz, na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zbiór elementów n. I chcemy na przykład y, sprawdzić, ile jest kombinacji, że na przykład kombinacji powiedzmy czteroelementowych, gdzie losujemy sobie jakąś jedną liczbę z tego zbioru za pierwszym razem, za drugim razem też losujemy sobie jedną liczbę z tego zbioru, za trzecim i za czwartym. Przykład zadania. I mamy, na pierwszym miejscu może być liczba jedna z sześciu. Na drugim miejscu może być znowu liczba jedna z sześciu, bo losujemy sobie. Na trzecim jest znowu liczba jedna z sześciu i na czwartym jest jedna z sześciu. Mnożymy to sobie wszystko i co mamy? I mamy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć kombinacji. Kolejną rzeczą, którą będziemy potrzebowali do matury, będzie wariacja bez powtórzeń. I przykład bardzo podobny, z tym, że teraz te, ta nasza liczba, te cyfry w naszej liczbie nie mogą się powtarzać. Czyli jak mamy cztery miejsca, to na początku losujemy sobie jedną liczbę z sześciu. Jak już wylosowaliśmy sobie jedną liczbę z sześciu, to już wylosowaliśmy, to z ilu będziemy mogli sobie wylosować? No już tylko z pięciu. Jak wylosujemy sobie jedną liczbę z pięciu, to ile nam zostanie? No zostaną nam cztery liczby, czyli tu zostanie nam czwóreczka. No i z kolei jak tu została nam cztery liczby, no to tu nam zostaną tylko i wyłącznie trzy. I znowu wszystko sobie wymnażamy i mamy rozwiązane. Wynik tego wynosi trzysta sześćdziesiąt. I mamy. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o kombinatorykę, którą potrzebujecie do matury podstawowej, są to permutacje. I znowu tłumaczymy sobie to na bardzo podobnym przykładzie. Wyświetlamy sobie go tutaj i co mamy? Jaka jest różnica między tutaj poprzednim? Tak naprawdę permutacje to jest nic innego jak wariacja, tylko że musimy sobie tak ułożyć to, że tutaj do końca jest. Jak w wariacji mogło być dwie liczby, trzy liczby, cztery liczby, to tu musi być tyle miejsc, ile jest elementów. No to w takim układzie na pierwszym miejscu losujemy sobie liczbę jedną z sześciu, później jedną z pięciu, jedną z czterech, jedną z trzech, jedną z dwóch, jedną z jeden. I jak tak przechodzimy sobie do samego końca, to jest taka permutacja. I permutacja to taka wariacja, tylko że to prowadzona do końca, albo inaczej, wariacja bez powtórzeń, to taka permutacja ucięta w połowie. O, tak można sobie to tłumaczyć po prostu. I teraz tak, naszych możliwości jest ile? siedemset dwadzieścia.
I wyjaśniliśmy sobie właśnie wszystkie kwestie teoretyczne dotyczące rachunku prawdopodobieństwa. Jak widzicie, to nie jest trudne. No ale dobra, żeby oczywiście cokolwiek umieć, to trzeba porozwiązywać zadania. No i zapraszam do drugiej części naszego filmu, w której już będziemy rozwiązywali stricte zadanka. Ona znajduje się w opisie tego filmu. A póki co, do zobaczenia i cześć!